Moją poranną pielęgnację po oczyszczeniu skóry zaczynam od serum z opuncją. Jest to kompozycja 100% naturalnych olejów, m.in. arganowego, migdałowego, oleju z opuncji i witaminy E, które ujędrniają skórę, odżywiają i rozświetlają. Serum idealnie się wchłania i stanowi doskonałą bazę pod makijaż. Kiedy się wchłonie, nakładam na twarz krem nawilżający z opuncją wzbogacony masłem shea i witaminą C. I właśnie witamina C zapewnia lepsze wchłanianie składników aktywnych w głąb skóry, w tym witamina E, znaną inaczej jako witamina młodości. Moja wieczorna rutyna to z kolei olej z opuncji, który aplikuję na wilgotną skórę wokół oczu i ust, a następnie po jego wchłonięciu nakładam krem z opuncją, który pobudza regenerację naskórka, rewitalizuje i nadaje skórze elastyczności. To, czym ELIKSIR MAROKA skradł moje serce, to wysoka jakość składników aktywnych zawartych w kosmetykach, a one pochodzą prosto z natury. Moja skóra od razu się z nimi polubiła. Spróbuj koniecznie, bo warto.
ELIKSIR MAROKA. Zatrzymaj młodość.